Ludzie nie wiedzą, co tu się dzieje. Prawdopodobnie. Znaczy nie, to nie to, że się dzieje, ale ja to dzieje, ja, ja to dzieje. Yy, witam w kolejnym odcinku Gurgo Recenzji. Yy, klasycznej, czy mini, nie wiem jak to nazwać, czy mini, czy classic, mini classic. Ale to będzie klasycznie. Popatrzcie, dzisiaj, dzisiaj zrecenzujemy szalety miejskie. Tak, to jest obiekt monitorowany, więc to, tu pisze, że jest monitorowany, więc no, będzie raczej bezpiecznie. Znaczy, ktoś może mi krzywdę zrobić, ale od razu się władze dowiedzą, że ktoś mi krzywdę zrobił. Jesteśmy w środku, a ciemno, ciemno. Światła nie ma. Tu się aktywuje chyba ruchowo. O, to, to jest to, co aktywuje ruch. Znaczy, aktywuje się ruchowo. I tak, nie chcę mi się sikać, ale ja lubię oglądać. Kabiny, pewnie wszystkie wyglądają podobnie, no, składają się z, no, z muszli. Jest ręcznik papierowy. Jest ręcznik papierowy. I tak, kabiny są podobne mniej więcej, chociaż tutaj jest trochę brzydszy. Czy ktoś jest? Nie, tutaj nikogo nie ma. Tak, z koszulki, bo ja się brzydzę trochę. Albo ktoś może jednak jest. I tak, więc dalej to recenzując. Są pisuary no, standardowe i jest umywalka, o, żółta umywalka. Ja, ja lubię żółte umywalki. Jest mydło, jest ręcznik. Nie ma czego, nie ma powietrza dmuchanego. A powietrze dmuchane jest beznadziejne, więc nie cieszy to jak jest. Cieszy mnie to, no, wolę ręcznik papierowy. Jest kosz, kosz na śmieci, żeby ręcznik wyrzucać. W każdym razie moja ocena jest taka neutralna. Znaczy neutralna z plusem, bo nawet komfortowo jest, jest dużo i w ogóle nie ma. Trochę podłoga jest brzydka, ale no neutralna, neutralna z plusem i dobrze to jest. Chociaż ja z tego nie będę korzystał, to jest dla turystów głównie, czy tych, co nie mają gdzie sikać w mieście. Do widzenia.